Zostaliśmy zadysponowani do zderzenia czołowego dwóch pojazdów osobowych. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zastaliśmy owe dwa pojazdy. Uczestników zdarzenia było 6 osób. Wszystkie osoby zostały przetransportowane lotniczym pogotowiem ratunkowym do szpitali oraz zespołami ratownictwa medycznego. W tej chwili zabezpieczamy miejsce zdarzenia. Na miejscu pracuje policja.
W miejscowości Borzykowo kierujący Citroenem C4 Picasso, jadąc od Kołaczkowa w kierunku Pyzdr, na tą chwilę z nieustalonych przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu, na którym doprowadził do czołowego zderzenia z kierującym Nissanem Qashqaiem. W wyniku zderzenia się tych dwóch aut 6 osób zostało poszkodowanych. Na miejscu lądowały dwie załogi lotniczego pogotowia ratunkowego. Droga wojewódzka nr 442 w Borzykowie jest całkowicie zablokowana i będzie ona zablokowana przez najbliższe na pewno kilka godzin, ponieważ na miejscu będą wykonywane oględziny miejsca zdarzenia.